Majeczko, wylosujemy dzisiaj znowu karteczkę, tak? Pokaż ze stworka. Dobra. No, losujemy szybciutko.
To jest radość.
Dobrze. Majeczko, co to jest radość?
To jest no, pozytywna emocja.
Dobrze, a czym się objawia radość?
No, tym, że ma się na przykład, że się jest uśmiechniętym, że się śmieje, że ma się takie policzki różowe na przykład czasami. No,
A postawa ciała?
że jest się wyprostowanym, można przyklasnąć, podskoczyć i tak dalej.
A w oczkach widać radość?
Mhm. W oczkach bardzo widać radość.
Jakie są oczka?
Takie też właśnie takie szczęśliwe, promienne oczka.
Szklące się takie.
Mhm.
Dobra, a co nam daje ta emocja?
To, że dzięki temu mamy po prostu ładuje nam się energia dzięki temu na przyszłe dni. No.
Jakieś może czasami smutne, prawda?
Jest.
Pięknie.